Jeśli chodzi o dużą część procesów biznesowych, oni, banki nie wykorzystują tych technologii. Natomiast jest pewien margines i przepraszam, być może to jest złe sformułowanie, margines czy forpoczta bardziej, tych banków, o których Pan wymieniał, którzy wykorzystują w sferze obsługi klienta. Natomiast chcę wyraźnie podkreślić, technologia blockchain, usługi chmurowe, to jest raczej przyszłość naszego sektora bankowego i my to wyraźnie widzimy, tak? Czyli wyraźną nadreprezentację, powiedziałabym, dysproporcję pomiędzy tym, co widzimy w komunikacji, w mediach, a pomiędzy tym, co rzeczywiście się dzieje w bankach, tak? Czyli banki na dzień dzisiejszy, powiedziałabym tak, eksperymentują bardziej, eksperymentują bardziej z nowymi technologiami w tym obszarze. I rzeczywiście P K O B P jest jednym z takich banków, które są forpocztą w tym zakresie. Dzisiaj zresztą będzie moim zdaniem ciekawa prezentacja na temat chmury, jeśli chodzi o bank P K O B P i tych, ta chmura krajowa, która jest taką inicjatywą niezbędną, potrzebną do tego, abyśmy mogli ryzykiem zarządzić, tak, żeby to była chmura, która będzie chmurą krajową, która będzie zarządzalna, kontrolowana, nadzorowana w Polsce.